A można lekkostronniczym chwalić Boga?
A można jak najbardziej.
A tańcem można?
Jeszcze jak.
A lekkostronniczym? Oglądaniem lekkostronniczego można chwalić Boga?
Oglądaniem czy robieniem?
Oglądaniem lekkostronniczego można chwalić Boga. Jeszcze jak?
Tak.
Wiesz, gdzie byliśmy w Portugalii? Byliśmy w Fatimie.
Habemus. I dobrze, że o tym mówisz.
Okrutnik, no.
Wiem, bo dzisiaj 2137, Karol.
Bo dziś jest właśnie ten odcinek.
Ale liczyłem, że zapomnisz, ale jak powiedziałeś dobrze o tym mówisz, to już wiedziałem, że nie zapomnisz.
Dziś jest ten odcinek, tak.
Tak Pan Jezus powiedział.
I dlatego pomyślałeś, że dobrze byłoby, jakbyśmy przeczytali najpopularniejsze, najsłynniejsze encykliki Jana Pawła II.
Bardzo proszę. To jest idealny odcinek, żeby to zrobić.
No to list do artystów może byśmy sobie przeczytali, bo mi się to zawsze chciałem przeczytać, tylko strasznie długie.
Proszę.
<laughs> Znaczy nie jest strasznie długie.
No nie, to za długie, nie, chyba za długie trochę.
Matko Bosko.
Początek możemy, ja jestem za.
Jeszcze jak.
A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre.
Księga Rodzaju 1:31.
Poszukajcie.
Poszukamy.
Nikt, artysta wizerunek Boga Stwórcy, nikt nie potrafi zrozumieć lepiej niż wy, artyści, to o nas.
Totalnie.
Jesteśmy artystami.
No tak średnio bym powiedział.
Występujemy teraz na scenie.
Mam się...
Takiej nowoczesnej.
Nie mogę tego powiedzieć.
No nie, no dokończ, jestem ciekaw.
Chciałem coś powiedzieć. Wiesz, co chciałem powiedzieć?
Nie wiem.
Nie zrozumiałem końcówki. Jestem artystą.
Nie, kurwa, ja temu chujowi nie ufam z tym gainem podbitym. Nie powiem ci. Powiem ci później.
Genialni twórcy piękna.
To my.
Czym był ów patos, z jakim Bóg u świtu stworzenia przyglądał się dziełu swoich rąk?
O Jezu, jakie nudne.
Nieskończenie...
No dawaj, dawaj.
Co?
No nie, no dobra, to będę skracał. Dlatego właśnie uznałem, że słowa z Księgi Rodzaju będą najwłaściwszym rozpoczęciem mojego listu do was. Czuję się z wami związany doświadczeniami z odległej przeszłości, które pozostawiły niezatarty ślad w moim życiu. Tam w teatrze to dzieło. No.
Tak, wiem.
Jest możliwe.
Bóg powołał zatem człowieka do istnienia, powierzając mu zadanie bycia twórcą.
Ważne.
Internetowym, w domyśle.
Na pewno, na pewno.
W twórczości artystycznej człowiek bardziej niż w jakikolwiek inny sposób objawia się jako obraz Boży i wypełnia to zadanie przede wszystkim kształtując wspaniałą materię własnego człowieczeństwa, a z kolei także sprawując twórczą władzę nad otaczającym go światem. Boski artysta okazując artyście... No właśnie chciałbym to przeczytać całe, tylko nie zdążymy w LS-ie.
No proszę, ale
Czyli ja pamiętam, że jak to kiedyś pierwszy raz czytałem, to sobie myślałem, o, czyli to ogólnie, bo ja tak się kiedyś zastanawiam, jaki jest sens w robieniu sztuki, powiedzmy, jaka korzyść z tego płynie. A sobie myślę, że jest korzyść.
No to jaka?
No właśnie pokazywanie piękna, albo uwrażliwianie ludzi na różne rzeczy.
Jaka? <laughs> Ale tworzenie sztuki to nie ma być pokazywanie piękna. Nie piękno jest istotą, którą tylko należy pokazywać. W sensie to tak, jakby o to chodziło, to wszyscy by malowali tylko piękne obrazy i ludzie byliby piękni, tylko piękne widoczki. To nie jest istota sztuki, że pokazać piękne rzeczy. To było bardzo ograniczające, w ogóle zawężające całość sztuki. Piękne, tylko piękne. No nie, no jak?
No zgadzam się.
Co? No właśnie, więc...
Zgadzam się. Dobrze mi zrobiłeś retort.
No bo jak tylko piękne?
<laughs> Retort.
<laughs> To jest retort.
<laughs>
Nie wiadomo.
Retorta.
Retorta, okej.
Retorta.
Retorta, okrągłe naczynie szklane z długą szyjką pełniącą funkcję chłodnicy.
Nie. To jest to retort.
<laughs> Dobrą retortę zrobiłeś mi.
To retort meaning answer someone quickly in an angry or funny way.
No to angry.
No nie no, że takim działaniem można odkrywać rzeczy niewidzialne, niematerialne.
Jakim działaniem? Przepraszam.
Twórczym sztuką, artystycznym działaniem.
Tak! Na przykład Dune, jak się zrobi. Tak jak Denis Villeneuve Intended, oglądasz ją w IMAXie?
Też, tak.
Nie.
Byłeś na jakiejś pielgrzymce papieskiej?
Co to jest?
No jak papież jeszcze żył.
Nic, to jest pielgrzymka papieska.
Jedyny papież. No to przyjeżdża do Polski, to się nazywał pielgrzymki papieskie.
Nie wiem, co to jest.
Co?
Wpisz pielgrzymki papieskie. Wtedy Jan Paweł II mówił, że niech stąpi duch twój jedna ziemię, oblicze ziemi tej ziemi.
Okej.
To jest to.
No to to znam.
79 rok. Pierwsza pielgrzymka. Wystąpienie w Warszawie. Potem drugi, 8-3. No to też nie mogłeś być, bo nie było ci na świecie.
<laughs> No raczej.
Potem tu 8-7. To ja już byłem.
Mogłeś być.
<laughs> Ja już byłem.
Ale mogłeś być, mogli cię rodzice wziąć, tylko nie wiedziałeś o tym.
Ciebie nie było. Na bank mnie wzięli.
Jeszcze jak?
Roczne dziecko. Nie, no co ty? Nie, no coś ty. Potem 9-1.
A to już byłeś.
Nie, ale na kolejnej byłem. Pewnie już na tej kolejnej co będzie, to będzie jakieś 9-5.
To dużo ich było.
Nie! Dużo, dużo.
O, owieczki.
Najlepiej zabrać obie. <laughs>
Nie, 9-5 też nie byłem. Przy byłem w...
A byłeś na jakikolwiek?
No jasne, to chyba w tej, może w 9-7 byłem.
Gdzie to się szło?
A może 2000?
To się szło na nogach?
No, to się jechało do Krakowa na przykład na Błonia. I na Błoniach była wielka msza. Wielka msza na wielu chrześcijan spotkali się w jednym miejscu, by czcić Boga.
To gdzie się te autobusy wszystkie zmieściły? Gdzie się te autobusy zmieściły wszystkie?
To się jechało gdzieś się... Były, nie, bo to były autobusy takie, że wiesz, parafia pakowała się do autobusu, jechali chętni, to się chyba jakieś bilety się tam kupowało na to, nie?
Wysadzali?
W sensie za transport.
Okej. To jest kto?
No jak to? Nie pamiętam, nie wiem.
Czyli kto, dziwisz?
Nie, nie widziałem. Nie, nie słyszałem.
O, i to już była ostatnia, 2002. Czyli jak łącznie było? 6? 7?
Kurczę, to na ilu ja byłem? Ja byłem na dwóch.
No czyli to, 9, 7, 2002.
Tak, no to ma sens.
Nic coś narobiło. Słuchało się?
Stało się na super długiej, mega nudnej mszy. I chciałeś zobaczyć papieża.
Bądźmy łagodni.
No papież był super gwiazdą.
Ej, nie widziałeś.
Papież był jak Michael Jackson.
Purple był jak Michael Jackson?
No w chuj, nie znasz stary...
A potrafi tak śpiewać? Zobacz.
O, to. No to stary, wygląda jak Super Bowl tylko dla chrześcijan.
Giant Mass.
No nie? No dobrze, powiedz, że nie.
Trochę tak.
Stary na stadionie msza.
Trochę tak. Ale to jest prawdziwe?
Najpierw... Tak. To jest 100% prawdziwe.
Mhm.
To jest ewidentne. To są Stany na 100%.
Mhm.
To typowo amerykański stadion.
Mhm. Mhm.
God bless America!
Czy ty wiesz, że ja będąc w Portugalii też mam w ogóle bardzo ładne zdjęcie, tylko nie będę pokazywał, żeby zadbać o
Byłeś w Fatimie. A objawiło się coś na niebie?
Matuchno najdroższa.
wizję.
A w ogóle jak pogoda w Portugalii?
W kratkę. Raz słonecznie, raz padało.
Ale temperatura? Także na kurtki.
Taka kurde jak w dobrych, ciepłych dniach w Polsce wtedy, 15-16 stopni. Jedynie co, to jest tak, że nie spada do 3 czy 2 w nocy, tylko cały czas 10.
No tak. Ale piździ, nie?
O, to jest Fatima. Zobacz, jakie ładne zdjęcie.
Nic na niebie nie widzę.
<laughs> Ja widzę.
Buzię widzę!
Nie podobało mi się Fatimie.
O, McDonald's. Pepco?
Jeśli <laughs> jest takie miejsce, które jest otoczone takim kultem religijnym dla konkretnej grupy, nie? I tam się jeździ w konkretnym celu, nie podobało mi się, nie, że to jest McDonald's, stary.
Mhm. Mhm. Że jest biletowane.
Tu jest McDonald's, tu jest McDonald's. Jakoś nie podoba mi się to.
Nie podoba mi się.
Ale jest też Burger King.
<laughs> Burger King, ale to jest nic, to jest takie, wiesz, to jest tylko, jak się to mówi, przedsionek tego, bo tam masz stare pięciogwiazdkowe hotele ze spa, czyli tutaj, kurde, wymasują mnie, w czekoladzie się trochę wykąpię i szybko przeskoczę na mszę, na Wielki Post, zrobię sobie jakieś takie postanowienie wielkopostne, a potem szybciutko jeszcze na szybki masaż z gorących kamieni.
Więc mogłeś wybrać. Mhm. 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 To jest... Mhm. Ale jest dla mnie niesamowite, szczerze ci to powiem, jest dla mnie niesamowity twój idealizm związany z Kościołem katolickim.
Kurde, nie podoba mi się to.
Kurwa, Przecież to jest firma, która jest normalną korporacją, która pracuje na zasadach korporacyjnych i inne korporacje się przyczepiają, jak McDonald's, i stawiają się obok, no bo tutaj przyjeżdżają turyści popatrzeć sobie na ten event, więc zróbmy tu maka, bo przyjdą potem zjeść i jakby ja naprawdę, naprawdę, teraz bez ironii, ja szanuję fakt, że ty jeszcze jesteś w stanie w ogóle uchwycić w tym jakiś absolut.
Jest. Być może. Być może. A to...
Bez kitu.
Bo
Zamawiałem pomyślność dla Polski i ma być pomyślność dla Polski.
Z kim ty rozmawiasz?
po prostu mi się to, Karol, wzięło z tych mojej wędrówki poszukiwawczej i odnalezienia prawdy tu.
Spoko, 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 w porządku. Dla mnie to jest tak do cna po prostu kurwa zakłamane wewnętrznie, że po prostu w pale się nie mieści.
Ale
Dlatego...
ja wierzę, że kiedyś odkryjesz głębię też w tym, nie tylko powierzchnię. Kochani, jeśli macie chwilę pomiędzy 13 a 17 marca i jesteście w Krakowie,
Gracie szybko i pomagacie skutecznie.
tak, i chcielibyście wejść na gsps.pl, tam właśnie tak.
To w tym roku też jest edycja.
I my o tym mówiliśmy i mówimy też w tym roku i zobaczcie zresztą, kochani, jak się to z roku na rok rozwinęło i ile udało się zebrać.
Jest.
W ogóle łącznie zebrali już ponad 300 tysięcy złotych.
Mhm.
Chodzi o to, to jest event, na którym speedrunnerzy będą pobijać kolejne rekordy.
Czyli grają szybko?
Tak, oglądając speedrunnerów będzie można wpłacać pieniądze, pomagać dzieciom.
Tak jest.
W tym wypadku będą to dzieci dotknięte chorobą nowotworową, tak?
Mhm. Dokładnie, to jest Fundacja Na Ratunek konkretnie, która właśnie pomaga dzieciom dotkniętym chorobą nowotworową.
Mhm. Mhm.
Więc sprawdźcie GSPS i zobaczcie, jak jedni grają szybko, a wy pomagajcie. I przypominam, to jest od 13 do 17 marca tego roku. Także elo.
gsps.pl, ale oczywiście z domu na Twitchu, można sobie oglądać na Twitchu i pomagać.
Tak jest. Twitch to jest takie tam, że wiecie...
To jest taki streamingowy serwis.
Wow.
A co jadłeś bo w ogóle tak gadamy, Jan Paweł II, fajnie, 2137 mamy zaliczone.
Pasztele jadłem.
Pasztele jadłeś, ale co jadłeś do jedzenia? Przecież nie jadłeś chyba paszteli przez cały tydzień, Włod, błagam cię, proszę, powiedz, że nie jadłeś tylko słodyczy cały tydzień.
Grilla robiłem, miałem grilla Weber, stary normalnie rozpaliłem palenisko.
No to jakiś Weber grill, tak?
Weber dobre grille robi.
Ja nie znam się na grillach. A, to taki, aha, okej.
Ale nie taki na gaz. Normalnie musiałem stare żarzyki wrzucić, rozpalić, podpałkę kupić. Auto wynająłem, Seat Ateca.
Czy to jest Civic?
W pierwszy dzień, znaczy na następny pierwszy dzień wieczór, patrzę, zbity tylny reflektor.
Nie.
To nie ja. <laughs> Jak to? Od razu zadzwoniłem do nich następny.
Ale nie rozumiem, ale w sensie jakby już go używałeś?
Albo na parkingu ktoś wjechał, ale potem patrzyliśmy na ten parking, gdzie mogłoby się to wydarzyć, nie było żadnych takich, wiesz, tych z reflektora resztek.
A, okej. Mhm, resztek. Ale rozumiem, że jak odbierałeś, to popatrzyłeś na auto. I było...
Nie, bo oni nie patrzyli, powiedzieli, no bo pan ma tą full, zero excess, full coverage i tak dalej, że nawet nie ma co robić zdjęć.
Mhm.
I jak oddawałem, też nie patrzyli, a pozaznaczali, że wszystko dobrze.
I tak?
Ja im zadzwoniłem następnego dnia i mówię, I'm sorry, it's not me.
A, no tak, ale mandat możesz dostać, nie?
Właśnie zrobiłem zdjęcia, wysłałem im na WhatsAppie, is it okay to drive like this?
No. Mhm.
Powiedzieli, że you can drive, okay, no problem.
No problemo.
<laughs> Ale też jak... A nie, bo mam te zdjęcia.
Kurwa. Nie, no dobrze, że się nic nie stało, nie? W sensie to jest...
Mam te zdjęcia, nie, bo to nie było aż takie poważne. Z tyłu...
A, no powiedziałeś rozbity.
No jest rozbite, zaraz ci pokażę.
Gdzie to jest rozbity?
O tu jest...
Kurwa, nie wierzę, Mati! Mati Enhance.
Patrz, no patrz.
To nie jest rozbity, no to jest pęknięty. To nie jest rozbity, no widzę, że to ma Za to nie ma mandatu, ziomek.
No patrz, stary.
Jezus, nie.
No właśnie tak z tyłu nie widać.
Nie widać w ogóle, to nie, powiedzieć rozbity. To Nie jest rozbity, to jest ubity co najwyżej.
No dobra, ale jak się tu popatrzy, to jest ubity. Popatrz. Patrz.
Mati, jesteś ze mną?
Pewnie, jasne.
Widzisz to czy nie?
Nie widzę, ale jak jedziesz, to nie Ja nie widzę, kurwa, jak w Fatimie, przysięgam. No ja nie widzę.
Ja nie widzę. Ja widzę!
No Franciszek nie widział.
Ty widzisz? Ja nie widzę. No ja nie widzę. <laughs>
<laughs> Franciszek, tak widzisz? Ja widzę, ja nie widzę.
Ja nie widzę. I ty przyjeżdżasz do tej wypożyczalni i tak, pan to widzi? A tak, ja widzę.
Ja?
A ty tak, ja nie widzę.
A ja nie widzę.
<laughs> To będzie 200 euro.
O, widzę, Matko Najświętsza!
Czyli seat ateca. No i co? No i luks. Wagiem sobie jeździłeś elegancko.
Fajnie się wynajmuje auto.
Aha!
W sensie nie, że się <laughs> fajnie wynajmuje. Fajnie mieć wynajęte auto.
Podoba mi się, jak czasem Włodek takie zdanie powie randomowe.
Fajnie mieć...
Fajnie się wynajmuje auto.
No ja pierwszy raz w życiu... Musiałem sobie specjalnie kredytówkę, stary, założyć, bo ci nie wynajmą bez kredytówki auta.
Nieprawda.
Prawda.
Na całym świecie wynajmowałem samochody, nie posiadając nigdy w życiu kredytówki. W Stanach i w Europie pierdolisz. Nie jest to, nie wierzę w to.
To niemożliwe.
No serio, kuźwa, w Stanach nawet wypożyczałem bez posiadania kredytówki auto. Mhm.
Tak było.
No stary, no.
Tu się tyle osłuchałem, że trzeba mieć kredytówkę.
W życiu. A sprawdziłeś to? Sprawdziłeś najpierw swoją kartą?
Tak, tak. Znaczy nie, że nie sprawdziłem, bo nie chciałem mieć sytuacji, że mam trójkę dzieci po wyjściu z samolotu i mi mówią, proszę pana, jest problem z wynajęciem auta, bo nie ma pan kredytówki.
Nie, nie. Normalnie wynajmujesz, Zenem byś zapłacił na luzie. Pewnie, że to jest Europa, no jakby nie no. Ja w Stanach wynajmowałem na normalną kartę z banku, zwykłą, debetową polską samochód.
Dziwne.
No.
Dziwne, nie?
W każdym razie, no fajnie mieć auto. Z dziećmi, tym bardziej właśnie jak...
Fajnie mieć auto. Wyrobiłeś sobie kartę kredytową.
Tak.
Już masz teraz.
Tak. Za free. W BNP Paribas. Więc teraz już mam w każdym koncie.
Teraz już masz w każdym banku już masz.
<laughs>
Okej. A czemu w BNP akurat wziąłeś?
Bo mieli dobrą, że na pierwszy rok za darmo Visa Platinum. Stary, mam 4 wejścia na loże tam na lotniskach w roku.
Jakie loże?
No to takie te saloniki, lounge.
Lounge? No co ty?
Za kartę, która nic nie kosztuje w ciągu roku. Potem można ją anulować.
<laughs> No ja też sobie wezmę. Naprawdę?
No, tak i masz jeszcze...
Ale tylko ty. To jest najgorsze właśnie w tej karcie.
Ale masz jeszcze ubezpieczenie podróżne na całej rodziny, jak użyjesz karty tam dzień przed albo dzień po podróży.
Że nie możesz wejść... Okej. Ale najgorsze z tą kredytówką jest to, bo pamiętam, że jak lecieliśmy dawno temu gdzieś tam, to tylko jedna osoba z nas właśnie miała taką kredytówkę fajną i ona mogła sobie wejść do lounge'u, a to jeszcze był czas, jak wiesz, podróżowaliśmy, że tak super turbo, mega budżetowo.
Mhm.
No i ten kolega miał tą kredytówkę, to chyba ojca w ogóle była karta kredytowa czy coś i on mógł wejść do lounge'u, nie?
Okej.
Więc siedzieliśmy na lotnisku i on powiedział, dobra, to idę do lounge'u teraz, bo tylko on mógł wejść, bo on miał tą kredytówkę.
Mhm.
<laughs> Wynosił orzeszków, kurwa, wody.
No to tak jak my byliśmy w tym lounge'u, w czym?
Pierdolę.
W Interkontynentalu. Pamiętasz? Poszliśmy do tego lounge'u na górę.
No, mieliśmy do niego wstęp wtedy.
I co my tam robiliśmy?
Nic, zesraliśmy się ze strachu i uciekliśmy. <laughs> Tak, bo w Interkontynentalu w Warszawie jest śniadaniownia, do której mają dostęp wszyscy goście, jak mają wykupione śniadanie.
Ale... No. I mieliśmy ten lounge kupiony dodatkowo?
Jest, tak, to jest na pewno ekstra płatna opcja.
Ale nie, że wszyscy mogą.
Jest Executive Lounge na którymś tam piętrze, czyli jak masz to wykupione, to możesz sobie wieczorem przyjść o każdej porze, masz tam Wi-Fi, jakieś przekąski, alko było.
No, przyjdą. A powiem ci, że teraz by mi się tam podobało.
No tak, a my byśmy tam, my tam wjechaliśmy, a tam sami biznesmeni po prostu siedzą i wszyscy tak, i wszyscy tak.
Jak już jestem taki starszy. 20. No, w garniturach.
Yeah. Wiesz, gazeta papierowa, jakiś Wall Street Financial Times, wiesz, i ziomek siedzi, wiesz, tu ma takiego, bo oczywiście tam są piwka, to nie mogą być w normalnych butelkach, bo tak to kurwa, żule tak piją, kurwa, alkoholicy, tylko nie tam 0,2 Heinekenik, nie?
02.
Bogactwo część główna!
Ale chyba weszliśmy i tak, okej, to nie dla nas.
I pamiętam, że przyszliśmy i było tak.
No, źle się tu czujemy.
Ja pamiętam, że my nie wiedzieliśmy, czy możemy coś wziąć. Nie, wzięliśmy chyba po piwku i poszliśmy do pokoju. <laughs>
Ja się trochę cykam.
Stary, my tam weszliśmy, to ja zacząłem patrzeć, czy nie mam gówna na butach, czy mówię tu stać.
<laughs> Nie można,
Tak.
nie ma.
<laughs> Pani podchodzi, proszę wybrać sobie coś z naszej oferty buffet. A ja tak.
Proszę wybaczyć, kolega dopiero przyjechał, przepraszam.
Ty piękna, piękna.
Nie można w życiu za szybko awansować.
Jak zadam czychy, kurwa, bym przyjechał. Drodzy Państwo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zobaczmy się jutro, a do tego czasu pamiętajcie, żeby być stronniczy.
O, właśnie. Lekko?